Już drugi raz jesteśmy na obozie sportowym. Mieliśmy przyjemność w tamtym roku być. Teraz przyjechaliśmy już w większym gronie, w większym składzie. Jak widać, sześć ton sprzętu przywieźliśmy i zostaliśmy tutaj dwa tygodnie. Jesteśmy po Mistrzostwach Polski. Powinien być troszeczkę taki okres roztrenowania. Teraz skupiamy się na nowych elementach, na układach, na fragmentach układów, ponieważ niektórzy przygotowują się do Mistrzostw Świata, które odbędą się w Birmingham pod koniec listopada. Więc stworzyliśmy troszeczkę lepsze warunki, jak mamy na co dzień w swoich macierzystych klubach.
Jestem trenerem akrobatyki, jesteśmy sekcją początkujących, można powiedzieć tak wprost, skoków na ścieżce, ale też nie brakuje, że tak powiem, osób, które predysponują do sportu wyczynowego. Chętnych nie brakuje. Ja bym tu raczej apelował o to, <laughs> że wytrwałych jest mniej niestety, ale cieszy nas to, że jednak dużo osób próbuje. Zdecydowanie dziewczęta, no jest to zjawisko bardzo społeczne, ponieważ próbowaliśmy nawet zakładać osobne sekcje chłopców, które niestety nie do końca wypaliły. Chłopaki dzisiaj raczej grają w piłę, ale za to cieszymy się, że mamy silne dziewczyny i kobiety, które chcą być w tym sporcie.
Mamy teraz już takie delikatne zejście z formy po Mistrzostwach Polski Seniorów. No i nie ukrywamy, że też szykujemy się na Mistrzostwa Świata przede wszystkim tutaj z Sandrą Żurek. No chyba naszym takim głównym celem jest poprawa troszeczkę techniki, no i przede wszystkim podwyższenie poziomu w trudności elementów. Tym bardziej, że no niedawno odbyły się zawody Pucharu Świata w Portugalii. Startowała też jedna z naszych podopiecznych, która przyjechała też tutaj z Ukrainy, zajęła miejsce finałowe. Myślę, że dzięki temu też możemy mieć troszeczkę inne spojrzenie, co się dzieje w świe- na świecie w naszym sporcie. No i będziemy starać się ścigać tych najlepszych na zawodach.
Jak poszło Ci na World Games?
Wyjazd otwiera tak naprawdę oczy na to, co możemy osiągać dalej w naszej takiej drodze sportowej, więc wyjazd tam zmotywował mnie na tyle, żeby po prostu dalej pracować i jeździć po świecie. Ósme miejsce na takich zawodach to jest więcej niż moglibyśmy marzyć tak naprawdę. Nigdy nie przeżyłam czegoś takiego i te zawody po prostu jakby z kosmosu.
Y, Teraz planujemy jechać na Mistrzostwa Świata w listopadzie w grupach wiekowych siedemnaście dwadzieścia jeden.
E, Ogólnie to był bardzo dobry sezon dla, dla naszego klubu. Zdobyliśmy tytuł Mistrza Polski w skokach na ścieżce w klasyfikacji klubowej. Przywieźliśmy kilka medali z Mistrzostw Polski seniorów, więc tak naprawdę ja uważam, że jest y, bardzo udany. Było bardzo mało kontuzji wśród naszych zawodników. Zdarzają się te kontuzje. E, Myślimy, co dalej, jak przygotować się do następnego sezonu i oczywiście też przygotowujemy się do nowych naborów y, w roku szkolnym, bo to też jest dla nas ważne. Na tym obozie też uczestniczą pierwszy raz młodzi adepci akrobatyki, skoków na ścieżce, więc y, też mają przykład, wzór tak naprawdę u tych najlepszych, do czego mogą dążyć.